Pytanie takie było od widza na czacie ważne, uwaga, jest takie pytanie. Dlaczego uważam, że Chieftain może być na czarnym rynku, skoro nie było go w zeszłym roku? No bo trochę się zmieniło od tego czasu. Przede wszystkim Wargaming no przemyślał sprawę, no i trzeba zwrócić uwagę, że minęło strasznie dużo czasu, odkąd Chieftain był ostatni raz dostępny, tak? Minęło bardzo dużo czasu. No i tego Chieftaina trzeba jakoś dać graczom zdobyć, no bo bez niego gracze są w dupie na wysokim poziomie, co nie? Na wysokim poziomie gracze bez Chieftaina mają trudności. Jest to niesprawiedliwe, jest to bardzo, bardzo niesprawiedliwe dla graczy, którzy nie zdobyli go.
Siema, nie no żartuję, kocham cię, ja twój fan, 5 złotych.
Bo nie są w stanie odrobić. Nie są w stanie odrobić tej straty, która jest. I no jedyna szansa to jest dać szansę go zdobyć tym, którzy nie zdobyli go wcześniej w jakimś wydarzeniu. A jednocześnie nie chcą go dawać za klanówki, bo za dużo ich dojdzie po prostu, rozumiesz? Po prostu za dużo by ich doszło. Chcą, żeby gracze mogli zdobyć Chieftaina i ci, co narzekali, że nie da się go zdobyć, nie mogli narzekać, że się nie da zdobyć, ale jednocześnie, żeby rozdać ich mniej niż na przykład 8000, no bo